Here is how Derby County are lining up.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie.
Number one, Joe Worsley.
To spotkanie komentować będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Number twenty-three, Joe Ward. Number five, Sonny Gidley.
Z niecierpliwością czekamy na rozpoczęcie spotkania, ponieważ jesteśmy głodni prawdziwej piłkarskiej bitwy.
Number thirty-five, Curtis Nelson.
Derby County zmierzy się z zespołem Middlesbrough.
Number twenty, Callum Elder.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki.
Number twelve, Corey Smith.
Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Number eight, Max Bird. Number four, Connor Hourihane. Number ten, Martin Waghorn. And number nine, James Collins.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu jeden pięć trzy dwa.
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż ośmiu graczy. Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostaje tylko dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale będą zmuszeni operować na całej długości boiska. To może ograniczać możliwości rozciągnięcia gry.
Myślę, że pokażą to, z czego są znani, czyli wysoki i intensywny pressing.
Zgadzam się, że to zespół, który najlepiej czuje się wtedy, gdy gania po całym boisku za rywalem jak wściekły, by odebrać mu jak najszybciej piłkę. Nie obawiają się podejść pod obrońców przeciwnika, nawet jeśli wiąże się to z ryzykiem narażenia się na kontratak.
Thank you. Enjoy the game.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. No, ależ teraz sztuczka. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać. No i nie ma. Dużo tutaj do gola nie zabrakło. Piłka minęła jednak słupek.
Tak, to było całkiem dobre uderzenie głową. Nie może mieć do siebie zbyt dużych pretensji, ale braku gola na pewno żałuje.
Zaraz może być groźnie. Obrońcy muszą zareagować.
Udaje się utrzymać piłkę w boisku. Co teraz z nią zrobi?
We've had a pair of car keys handed in at reception.
Dobrze się zastawia, utrzymuje się przy piłce.
A pair of car keys and a wallet. If those are your items, please collect them after the game.
A zatem strzela i bramkarz górą.
Thank you.
Daleko dogrywa w pole karne. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. I teraz idzie w kierunku środka. Uderza na bramkę! Tak, trzeba się było trochę wysilić przy tym strzale. Pole karne, głęboko teraz. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Co teraz? Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Piłka poza boiskiem. Wznowią od bramki. Rogers. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść. Liczby nie kłamią. Obie ekipy praktycznie nie są w stanie dojść do sytuacji strzeleckich. Mam nadzieję, że coś tu się zmieni i jeszcze zrobi nam się mecz.
Poradził sobie z przeciwnikiem. Ale na tym koniec. Za dużo tych dryblingów. Mógł to odegrać. Rogers. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Czyli już wiemy. W związku z przestojami mecz potrwa dwie minuty dłużej. Rogers. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. No i gra ruszyła. Popatrzmy. No i nie ma. Dużo tutaj do gola nie zabrakło. Piłka minęła jednak słupek. A zatem strzela. I bramkarz górą. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Bird. Rogers. O, i to był książkowy odbiór piłki.
Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Skutecznie teraz broni piłkę. Smith. Ward. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Tracą piłkę teraz. No i po ataku. Dobra interwencja. No i znowu tracą teraz piłkę. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Musi to strzelić teraz! Ale urwał!
Substitution for Derby County.
Szkoda, że zabrakło szczypty celności.
Number nine, James Collins.
A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie.
To the touchline. Number eleven, Nathaniel Mendez-Laing.
Rogers. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Nie robią na nim wrażenia ataki rywala, spokojnie utrzymują. Może im dać prowadzenie! Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie?
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera.
Middlesbrough goal, number twenty-nine, Trevor Akpom.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Do końca zostało już tylko pięć minut. Bradley. Nelson.
Co teraz wymyśli? Budują atak. Wciąż tutaj walczą o wyrównującą bramkę. Jest więc decyzja. Do regulaminowego czasu gry zostaną doliczone jeszcze przynajmniej dwie minuty. Koniec meczu, proszę Państwa. Zespół gospodarzy nic tu już nie zmieni. Przegrywają i muszą się z tym pogodzić.
Taka przegrana w samej końcówce boli szczególnie, no ale jak się nie pilnuje tyłów, to trzeba się z tym liczyć.
No, myślę, że dzięki tak dobrej dyspozycji zdecydowanie nabierze pewności siebie.
Świetny występ w dzisiejszym spotkaniu. Ręce same składały się do oklasków. Obrona drużyny przeciwnej miała dziś ciężką przeprawę, a ta bramka, która zapewniła drużynie zwycięstwo, była już tylko wisienką na torcie. Po prostu palce lizać.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. No i nie ma! Dużo tutaj do gola nie zabrakło. Piłka minęła jednak słupek. A zatem strzela. I bramkarz górą. Musi to strzelić teraz! Ale urwał! Szkoda, że zabrakło szczypty celności. Może im dać prowadzenie! Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał...